Cześć wszystkim, Wilgotny Gupik z tej strony. W tym filmie pogadamy sobie trochę o pewnej rybie, która tutaj jest w tym akwarium. Bo słuchajcie, zauważyłem, że ostatnio nie czuje się niestety ta rybka chyba najlepiej. O, właśnie ostrości nie ma, o, już wróciła. Nie czuje się najlepiej ta rybka, więc chciałem właśnie się was poradzić trochę, co chodzi o tą rybę, żebyście mi po prostu doradzili, co z tą rybą. A o jaką rybę chodzi? Chodzi mi oczywiście o mojego, o tego największego, widzicie go, neona czerwonego. Chodzi o to, że ten neon, no coś mu się chyba stało i jest to na pewno starość. Jest to starość. Ten neonek już bardzo długo tu u mnie jest, nie wiem, z 2 lata chyba będzie, jak już on tutaj pływa sobie. I bardzo ładny, urósł duży, widzicie. Ale zauważyłem, że ma ostatnio jakieś problemy zdrowotne. Problemy zdrowotne typu takiego, że ma nadmiernie, jakby to powiedzieć, rozdęty brzuch i no niestety jego łuski w części dolnej partii ciała, na brzuchu, kolokwialnie mówiąc, no zauważyłem, że niestety, ale robią się mu nastroszone. Także no, rozdęcie brzucha i nastroszenie łusek są to objawy stricte podchodzące pod posocznicę. Czytaj sepsę, jak kto woli. No i słuchajcie, ale generalnie ryba, która ma sepsę, to czy tam posocznicę, jak to woli, to generalnie stoi w miejscu i się nie rusza i nie jest apetyczna, <laughs> nie jest apetyczna. <laughs> Bez sensu to było, co powiedziałem. Nie ma apetytu do jedzenia, o to mi chodziło. Generalnie tak stoi i się nie rusza i jest taka niemrawa i traci ubarwienie. No jak widzicie, ten neonek w lewym rogu ekranu jest, na tle filtra. No on pływa, widzicie, jak na karmie, gdzieś tam złapie jakiegoś płatka jedzenia, także nic generalnie się nie dzieje z nim aż tak złego, prócz właśnie tego nadmiernego rozdęcia brzucha i tych właśnie stojących łusek w dolnej partii ciała, właśnie na brzuchu, tam gdzie ten neon ma ten czerwony pasek. I nie wiem, słuchajcie, co z tym fantem zrobić, bo ryba na pewno nie zachorowała przez to, że jest w akwarium jakaś choroba, tylko pewno ze starości, tak, ta ryba już tutaj była dosyć długo u mnie, znaczy nie była, bo jeszcze jest, także jest już dosyć długo tu u mnie i tak jak mówię, no z 2 lata chyba, albo i lepiej już.
I żyje dalej, no ale tak jak mówię, no coś z tą rybą się dzieje. Aczkolwiek apetytu do jedzenia nie traci, jak już mówiłem, i gdzieś tam złapie jakiegoś płatka jedzenia, gdzieś tam coś tam popływa jeszcze. I nie wiem, słuchajcie, jak tutaj z tą rybą rozwiązać tą sytuację. Dlatego prosiłbym was o poradę, no. Sami widzicie, ta ryba się jeszcze się rusza dobrze, pływa. No a tu niestety właśnie to, o widzicie, patrzcie. O, pływa normalnie i no ja normalny neon, tak? Ja normalna, zdrowa ryba. Tylko że widać, że jest nadmiernie rozdęta i pewnie na kamerze tego nie zobaczycie. Ale no tak jest. Jest nadmiernie rozdęta i w dolnej części właśnie brzucha te łuski mu stoją. I to jest tyle. Ryba generalnie pływa, jak widać. Miałem tu w tym akwarium też przypadek taki z rasborą, jedną z moich klinówek, która też tutaj zdechła, ale ona no pewnie była słabsza, jak chodzi o osobnika, bo też ogólnie posocznica jest chorobą, która wyłapuje najstarsze sztuki, bądź takie, które z jakiegoś tam powodu mają osłabiony układ odpornościowy. I właśnie dlatego stwierdzam pewnie, że <laughs> ta rasbora pewnie właśnie taki układ odpornościowy miała, bo wcale taki osłabiony, bo wcale nie była jeszcze stara, a no posocznika ją dopadła. I no niestety jeszcze jest tutaj kolejny wariant, który jeśli chodzi o tą rasborę może wejść w życie. Miałem taką jedną rasborę, która lubiała dużo jeść. Dużo jeść, zawsze pierwsza łapała jedzenie, dużo jadła, jak się nażerała, to była po prostu gruba jak gupik w ciąży. Więc może właśnie to, że się tak przejadała, chociaż nie karmiłem dużo, ale jak już nakarmiłem, to ona większość tego pokarmu jadła. Może to gdzieś przez przypadek właśnie, że się tak sama przekarmiła na własne życzenie, ją właśnie rozwaliło jej wątrobę i skończyła jak skończyła. A już jej oczy wyszły, także no ona miała stricte też posocznicę, także można nawet z przekarmienia po prostu rozwaliło rybę. A ten neon na pewno ze starości jest, bo no żadna inna ryba nie ma nic. Zobaczcie, wszystkie inne pływają, normalne są, wygląd ryby jest no jak ryba, nie? Bez żadnego tam nadmiernego rozbalonienia, rozdęcia, bez szyszki na ciele, to znaczy stojący łusek, ja na to mówię szyszka, tylko właśnie z tego akwarium ten neon i ta jedna rasborka, która rasborka już zdechła, a ten neon no właśnie teraz, o widzicie, niby pływa, niby wybarwiony, a no Na brzuchu mu te łuski stoją i jest nadmiernie rozdęty. I tutaj teraz takie moje pytanie do Was. Oczywiście do tych, co się bardziej znają w tym temacie i co mogliby coś wiedzieć. Co z tym fantem zrobić? Z tym neonem? Czy pozwolić mu po prostu dopływać już śmierci w tym akwarium? Czy z powodu właśnie no tego, przynajmniej wygląda na to, że lekkiego pogorszenia stanu zdrowia, no musi niestety się z nim pożegnać, co wcale nie będzie łatwe, bo ja go bardzo lubię, tego neona, i bardzo długo on już tu u mnie jest. I już się tak przyzwyczailiśmy do siebie z tym neonem, że ja patrzę na to akwarium, on zawsze tam pływa gdzieś tam przy przedniej szybie, wyjdzie, zapyta, co słychać, taki piękny, podochowany. No i nie wiem tutaj, czy niestety tego neona uśpić po prostu, czy tego neona pozwolić mu dopływać już śmierci i wyłowić już zwłoki. Także no, bardzo tutaj prosiłbym Was o poradę, a jeśli jest coś, co mógłbym zrobić i co można by mu pomogło, to też serdecznie proszę o tego typu porady, bo może czasem nie będzie to zbyt skomplikowane, a może po prostu tego neona uratować i nie będzie musiał ani on zdychać jeszcze, ani no ja nie będę musiał go uśpić, gdyby jednak stwierdziliście, że no lepiej będzie dla niego, żeby go uspać. Także no tak jak mówię, wszystko fajnie w tym akwarium, tylko tak jak mówię, ta jedna razburka kiedyś i teraz ten duży neonek, no coś się nie czuje dobrze. Razburka padła, a ten neonek teraz coś też tak zaczyna dziwnie się czuć. A reszta, no widzicie, reszta pływa, razbur i neonów. Neony wychowane, ale no razburki podtrzymują tutaj towarzyskość tego akwarium przy przedniej szybie. No i rośliny mi tak strzeliły, że niedługo będę chyba, nie wiem, te roślinki wydawać. Nie wiem komu jeszcze. Ale chyba będzie trzeba te roślinki albo poprzesadzać po moich innych akwariach, albo no będzie trzeba, nie wiem co, komuś je dać. Te roślinki, jeszcze nie wiem. Ale no na razie akwarium wygląda fajnie. Akwarium od 2 lat, będzie w maju 2 lata. Za parę dni rozpocznie się maj i 4 maja będzie 2 lata od restartu tego zbiornika. Także akwarium się trzyma bardzo fajnie. Rybki zresztą też, no poza tymi dwoma, które wymieniłem. Także może teraz jakieś zbliżenia na tego neonka dużego, niestety chorego, byśmy sobie jakieś zrobili. Także sekundka. O, widać, o, ten neon największy, co go widać, o. Jest taki, o, napompowany jest jak balon, no. I ma jakąś taką kropkę, jakby to na piersi można było powiedzieć. O, widać, o, taka foka się z niego zrobiła. No, także tak to wygląda. Jeszcze coś wam pokażę teraz w innym akwarium, jak uda mi się to na kadrze złapać.
No niestety to, co chciałem wam pokazać w tym akwarium, się nie uda pokazać, bo wszystko to, co chciałem <laughs> pokazać, się wychowało gdzieś tam w gąszcz tego zbiornika, w te roślinki, ale o co chodziło? Mam 3 sztuki kolejnych młodych, ślicznych platuszek. Słodkie, małe plateczki, bodajże dwie czerwone tym razem mi się udały i jedna biała. Czy dwie białe i dwie czerwone, jakoś tak. Także bardzo śliczne maleństwa sobie siedzą. Głównie siedzą tutaj w tej kępie mchu i tam jest ich schronienie. A ja im zrobiłem gniazdo z rożdżycy tam, ale jednak wybrały sobie kępę mchu. I sobie w tym mchu siedzą i na tle tego kamienia się maskują. I tak to wygląda. I ktoś mi jeszcze pisał, ale nawet wiem kto, bodajże to był użytkownik Przemek Matyja. Pozdrawiam serdecznie. Pisał mi, że nie podobają się niestety mu moje mieczyki. Szczerze powiem, też zaczynają mnie pomału denerwować, bo tam podobno mieczyk może nawet dorastać do 15-16 cm, a te moje na razie są jakieś takie kurduple. Niby się rozmnażają, niby wszystko fajne, miecze mają, ale są kurduple i nie chcą więcej rosnąć. Także jak chodzi o mieczyki, no to choć fajnie rosną, rozmnażają się, nie ma problemu z nimi, to jednak te ich rozmiary mnie denerwują, bo takie większe mieczyki mam tylko dwa, co kupiłem z innego sklepu, niż tą całą resztę. Tak, te dwie, które kupiłem z innego sklepu sztuki, będą pewnie większe, a no te niestety, ta większość mieczyków, które mam w tym akwarium, była z innego sklepu, pierwszego, w którym kupiłem mieczyki, i no niestety one są i już zostaną kurduple, bo słyszałem, że mieczyk rośnie, dopóki nie urośnie mu miecz, później już nie rośnie. A samica no niestety miecza nie ma, więc po samicy miecza, jak chodzi o wzrost, nie możemy się spodziewać, bo samica tego miecza nawet dorosła nie posiada. Także no niestety mieczyki będą kurduple, ale cieszę się, że Wam się te rybcie tutaj podobają z tego akwarium platki i molinezje. Także dziękuję za oglądanie, do usłyszenia następnym razem, cześć!